Dalej, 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 następny. Szanowni Państwo, jesteśmy w tej chwili z powrotem przed salonem Toyota. Byliśmy w Warszawie, jak widzieliście, teraz wróciliśmy. dwieście około czterdzieści na, w tej chwili na liczniku. Są z nami rodzice Alanka, są przedstawiciele media. Oczywiście brawo, tak najbardziej. Są przedstawiciele mediów, za co serdecznie dziękuję. Teraz jemy i za chwilkę jedziemy dalej. Dziękuję Wam za obecność. Karol, bardzo Ci dziękuję. Jest bardzo bezpieczny, dba o moje bezpieczeństwo, Krzychu. Cała reszta, Kasper, bardzo dziękuję. Jedziemy za chwilę dalej, bo to nie koniec.
Powodzenia!
Hej, hej. Dzięki!